Cześć. No i dzień jakoś minął, było wszystko w porządku, nie mogę tutaj powiedzieć nic złego, żeby coś było niedobrego. Zewnętrznie jak najbardziej okej. Trochę myśli się przewinęło odnośnie mojej rodziny. Dalej myślę o tym testamencie, żeby im to oddać. Gdzieś te myśli przeszły, gdzieś jeszcze taka myśl i gniew jeszcze się pojawia. Szkoda, że jeszcze jestem od nich uzależniony, że jednak to dalej, dalej się pojawia. Czuję już taką wolność, bo jak już się odciąłem od nich, no to czuję się wolniejszy. Ale to nie do końca rozwiązuje problem i widzę, że jednak to dalej gdzieś siedzi w człowieku. Gdzieś chcesz dalej powiedzieć, rozwiązać to. Mi się wydaje, że z tym testamentem trzeba będzie załatwić sprawę do końca, bo gdzieś nie czuję się w zgodzie ze sobą, bo skoro już podejmuję takie decyzje, no to trzeba też zakończyć wszystko, że nie chcę od nich nic. Skoro tyle szkód psychicznych dostałem i teraz ktoś powie, że obwiniam ich za wszystko, trudno tu powiedzieć, bo jedni mówią, że jednak nie ma co obwiniać, bo nasi rodzice dostali jeszcze gorsze życie, dlatego powtórzyli to wszystko. Jeśli dawałem szansę, żeby rozwiązać ten problem, czasy się zmieniły, a rodzina dalej przy swoim i dalej tak samo mnie traktuje, no to nie mogę na to sobie pozwolić, bo to niszczy moje życie. Skoro dalej mnie tak traktują, no to bardzo mi przykro, ale no gdzieś nie pozwala mi to wszystko, bo tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej w podcastach, że moja rodzina po prostu traktuje mnie inaczej. Cały czas jestem tym gorszym człowiekiem, a szczególnie muszę powiedzieć już jasno, bo tak ten czas upływa, przemyśleń jest wiele i muszę powiedzieć, że moja matka najbardziej mnie kompromitowała ze wszystkich. Czasem zastanawiałem się, kiedy jestem przy matce, kiedy byłem przy matce i była grupa ludzi, na przykład jej znajomych. Coś odezwałem, zawsze była dominacja, kompromitacja. Próbowała robić tak cały czas. Ale co jest gorsze, kiedy zwracałem jej uwagę, kiedy postawiłem się do niej, robiła z siebie ofiarę. A wszyscy znajomi mieli do mnie pretensje, że to moja wina, że jestem złym synkiem, niedobrym synkiem i to ja byłem najgorszy. No i teraz sytuacje się obróciły, bo jednak matka się trochę pochorowała. Ale co mnie uspokaja najbardziej, że jest siostra jeszcze. I teraz na siostrę wszystko spadnie, skoro uciekła bardzo szybko z domu. Mnie jeszcze za to obwiniała, że ja się wyprowadziłem z domu, że ja matkę zostawiłem i w ogóle całą rodzinę zostawiłem. Mieli mnie chyba za tak zwanego usługiwacza rodzinnego, bo ile razy chciałem się wyprowadzać, to wszyscy mnie obwiniali, że ja matkę zostawiam. Jak ja mogę w ogóle matkę zostawić i całą rodzinę zostawić? Kim ja do cholery jasnej byłem? Czułem się ubezwłasnowolniony w tej rodzinie. Podczas konfrontacji wszystkiemu zaprzeczali. Co ciekawsze, jednak miałem rację, bo kiedy nieraz się przyjeżdżało do domu, 3 po 4 zaczęło być to wytykiwane. Czyli mieli jakiś problem do mnie, że ja wyprowadziłem się z domu, że poukładałem sobie życie rodzinne.
Ogólnie po swojemu sobie poukładałem życie i widać, że mają do tego problem. Nie cały czas to wypominali, ale podczas rozmowy 3 po 4 zawsze jakieś słowo się zdarzyło, że jednak problem dotyczył mnie, że ja wyprowadziłem się z domu. Ja już o tym mówiłem. A czy Daria i Waldek jak wyprowadzili się z domu, poukładali sobie życie, karierę zrobili, to było wszystko w porządku. Wyszło nawet, że byłem siostry prywatnym taryfiarzem, wszędzie wozić, bo to przecież ludzie wolności. A mnie właśnie tak traktowali. Słuchajcie, jak jesteście w takich rodzinach, to nie wiecie nawet, że coś takiego może mieć miejsce. Uważacie to środowisko za normalne, dlatego też trzeba bacznie na to zwracać uwagę. Podczas terapii dopiero możecie sobie to wszystko uświadomić. Ja już mówię, powtarzam to wielokrotnie, że zawsze kiedy odczuwacie jakiś ból, kiedy mieszkacie z taką rodziną, to znaczy, że dzieje się coś niedobrego. To nie jest tak, że wszystko jest dobrze i normalnie, jeśli wam tak rodzice mówią. Nic nie jest normalnie, skoro was cały czas coś boli, doświadczacie bólów emocjonalnych, cały czas doświadczacie negatywnych emocji, to nie jest dobrze. Podsumowując to wszystko, ogólnie nie jest źle, jest dobrze. Czasem jeszcze te emocje się pojawiają. Nie mogę narzekać, z żoną też fajnie się wszystko poukładało. Naprawdę wspieramy się bardzo dobrze ze sobą i oby tak dalej. Wszystko wróciło do normy i to mi się też podoba, że jednak fajnie wszystko się układa. Życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, równowagi psychicznej i w ogóle dużo radości i zdrowia emocjonalnego.